Tu Sebastian Sobowiec, jest trzeciego maja dwa tysiące dwunastego. Znajdujemy się w tej chwili w dolinie rzeki Łęg pod Sandomierzem przy jednym z jego starorzeczy. I jest to jedno z pierwszych miejsc, które kilkanaście lat temu e, samoistnie zostało zasiedlone przez bobry.
Wtedy byliśmy taką grupą młodych miłośników przyrody i zastanawialiśmy się, jak spowodować, żeby zasiedlono lub żeby bobry zasiedliły takie miejsce, bo wiedzieliśmy, że jest to w okolicy najbardziej dla nich miejsce sprzyjające. No i okazało się, że w ciągu dwóch lat bobry przyszły sam, same. On oczywiście jest to grupa z tych wiślanych zasiedleń. I takie ich, takie ich siedlisko chciałem Wam dzisiaj pokazać. Wtedy bobry, bobry chcieli wszyscy mieć, teraz nikt ich nie chce. Oczywiście przez tak zwane szkody, które one wyrządzają, ale też wielkość szkód w dużej mierze zależna jest od samego człowieka. A w szczegółach wygląda to tak. No tutaj mamy do czynienia z, z żynami bobrowymi. Są to niewielkiej średnicy do dziesięciu centymetrów ścięte drzewa liściaste, głównie z drzew lekkonasiennych. W tym przypadku są to brzozy, osiki, topole i wierzby. I pozostawione są przez bobry takie dwudziesto-trzydziestopięciocentymetrowej wysokości zżyny, które oczywiście z jednej strony są zaostrzone, bo cieńsze drzewa bobry tną z jednej strony, a tylko grubsze drzewka, drzewa są cięte ze wszystkich stron naraz. No i jeżeli pojawilibyście się w takim miejscu zasiedlonym przez bobry mm, nocą, w utrudnionych warunkach yy, widoczności, to wtedy, mm, tutaj widać, że oczywiście tych pniaków jest więcej, to wtedy zachowajcie wyjątkową ostrożność, patrząc na to, gdzie idziecie i, i, i o co mogą potknąć się wasze nogi, bo gdyby się przewrócić na coś takiego, można by sobie krzywdę zrobić. Stanowi to taką swoistą pułapkę. Ja się ze dwa razy na coś takiego przewróciłem, ale były to spróchniałe pniaczki, więc nic mi się nie stało. Yy, I nie trzeba być łamagą, żeby, żeby coś takiego się przydarzyło. A drugie zagrożenie ze strony bobrów, jakie się może Wam przydarzyć, to yy, czasami <laughs> ludzie wpadają na głupie pomysły, żeby schwytać bobra, bo kiedy on porusza się po lądzie jako gryzoń yy, dosyć taki otyły, sprawia wrażenie bardzo nieporadnego zwierzęcia. No i faktycznie on zbyt szybko się po lądzie nie porusza, ale taki nieporadny to on znowu nie jest, dlatego że potrafi się bardzo szybko odwinąć yy, i, i ugryźć kogoś, kto próbuje go schwytać, czy to za ogon, czy za inne części ciała. Są miejsca, w których można złapać bobra i, i grawitacyjnie bądź siłą odśrodkową spowodować, że nie ugryzie człowieka, ale zostawmy to fachowcom.
Natomiast osoby postronne, no oczywiście można podejść do bobra na trzy cztery metry, sfotografować go i tak dalej, ale, ale nawet ludzie przychodzą marchewki im tu dawać, jakieś inne, czasami buraki można znaleźć, e, po to, żeby bobra zobaczyć i oczywiście można go pokazać dziecku i tak dalej, bo bóbr nie jest tygrysem, który skoczy z pięciu metrów, ale no nie należy starać, raczej nie należy się z nim zaprzyjaźniać do tego stopnia, żeby go głaskać. Mimo wszystko jest to zwierzę dzikie, ma, ma swoje obawy i strachy przed człowiekiem i yy, nawet zwykły pies lub kot potrafi pogryźć, podrapać. A zwłaszcza bóbr, który nie będzie czuł żadnej miary w tym gryzieniu, bo po prostu będzie rozumiał, że walczy o życie w jakiejś tam sytuacji, w której my wcale mu nie zagrażamy. Więc to są, jak chodzi o zagrożenia takie bezpośrednie związane z bobrami. Miejsce, w którym żyją bobry, u nas akurat wygląda w ten sposób. To jest z jednej strony taki zagajnik, inicjalny zagajnik grądowy. Kiedyś tutaj był taki prawdziwy grąd i z dębami, i z grabami na przykład na takim niewielkim wzniesieniu. W tej chwili zostały osiki, brzozy i sosny, no bo dęby po prostu wycięto. Troszeczkę niżej już jest taka stara łąk, podmokła łąka, która zarosła wierzbami. I, i, i te wierzby są przycinane przez, przez bobry. Oczywiście zajmują je też powoli olszyny, bo jest to siedlisko takie łęgowe, tylko że nie zalewane. A y, z wody do żerowiska, oczywiście żerowisko jest na lądzie, z wody do żerowiska bobry przedostają się takimi ścieżkami stale wydeptywanymi, które my tutaj w okolicy nazywamy bobrostradami, bo ruch panuje tutaj, kiedy jest sezon bobrzego odżywiania się drewnem, to ruch panuje tutaj dosyć intensywny wiosną i wczesną wiosną i jesienią. Natomiast kiedy już jest, kiedy już jest zieleń, to w dużej mierze bobry odżywiają się właśnie zielonymi częściami roślin. I wtedy właśnie, wtedy właśnie mniej potrzebują drewna i, i, i kory. Na temat odżywiania się bobrów drewnem powiem Wam za chwilę, jak dojdziemy, jak dojdziemy do wody. Tam będzie bardziej odpowiednie do tego miejsce. Tylko że najpierw tą bobrostradą musimy tam dojść.
Tu już jest coraz bardziej mokro. Jest woda. Ja jestem i tak cały mokry, bo jest rosa. Jest to, widać starorzecze, zarośnięte zbiorowiskiem rzęsy. Dookoła panujące zbiorowisko leśne to jest olszyna. I normalnie w tym miejscu już dawno pogryzłyby mnie komary, ale jeszcze po prostu ich nie ma. Jest to wyjątkowy czas, taka właśnie majówka, długi weekend majowy, kiedy właśnie wtedy polecałbym jechać na wakacje. Urlop wakacyjny. Jest wyjątkowo ciepło, można się nawet kąpać w wodzie, a nie ma jeszcze komarów ani meszek. I to jest najbardziej do tego odpowiedni czas na śródlądziu. I tak, tu mamy żeremie. Znaczy to jest stare żeremie. Dosyć właśnie słoszyłem słowika. Dosyć stare żeremie, już zapadnięte właściwie. Jednym z kolejnych zagrożeń, jakie można spotkać dla, bezpośrednich dla człowieka, to są takie dziury. Oczywiście to są kanały bobrów, ich takie nory mieszkalne w różnych miejscach. Bo oczywiście tam, gdzie bobry bywają prześladowane, to akurat się nie zapada, ale może się zdarzyć, że spotkamy taką norę, do której wpadniemy do bobrów z wizytą. Co prawda tylko jedną nogą, więc będzie to krótka wizyta, ale można czasami wpaść. Dlatego zalecałbym, zawsze zalecałbym ostrożność. No i co? Tu jest jeszcze jedna taka. No tak, ta jest bardziej właściwa. Ta nora jest jeszcze używana. Oczywiście te, tego, co robię, nie powinno się robić, bo zawsze coś tam się bobrom przeszkadza, one później muszą, jak to można powiedzieć, od nowa tynkować i malować swoje korytarze. Ale, ale chciałem wam to pokazać dla mm, urzeczywistnienia realnego zagrożenia, kiedy chodzi się w takich miejscach nocą i nad ranem. Tutaj kolejne pniaczki oczywiście. I teraz świeżego zrzyna, świeżo ściętych pniaków o tej porze już nie znajdziemy, dlatego że bobry przecież nie będą jadły łyka i kory drewna, kiedy mogą jeść yy, świeże zielone liście. No i tak właśnie jest. Teraz bobry jedzą, to, to jest zielone, a nawet to, co jest pod wodą. Bo bobry mają takie policzki, yy, tak rozwinięte mięśnie yy, twarzowe, że mogą odżywiać się pod wodą. I tu kryje się tajemnica zimowych szkód bobrowych. To znaczy, Tutaj sobie pozwolę wejść blisko żeremia. Znaczy bobry na zimę robią sobie zapasy. Czasami bezpośrednio zamulają, yy, tak jak tutaj była taka właśnie robota, czasami bezpośrednio zamulają gałęzie. Yy, tam są resztki, sterczą takie pojedyncze gałęzie. Praktycznie one są chyba wbite w muł, a wcześniej ich tu nie było. I właśnie wbijają w muł prawdopodobnie takie gałęzie, a czasami po prostu ścinają na wodę, przewracając kilka drzew. I odbywa się to w ten sposób, że bobry później, jak już jest zima, ścinają tych drzew może trzy, może pięć na całą zimę, zależy ile jest bobrów w rodzinie, ile im tego potrzeba, one tam już dobrze wiedzą. I później e, przychodzą przez całą zimę e, żywić się korą, ale pod wodą, bo potrafią gryźć pod wodą, pod lodem. Dzięki temu są bezpieczniejsze od drapieżników lądowych i nie, nie zagrażają im drapieżniki lądowe, a zarazem nie muszą marznąć na powierzchni, bo woda zawsze ma tam pod lodem kilka stopni Celsjusza. Ewentualnie jak cała woda zamarznie, to jest pod spodem taka komora, która jest cieplejsza zawsze niż na wierzchu, a na wierzchu może być i minus trzydzieści. No i co w związku z tym? No bobry starają się na lód nie wychodzić, ale kiedy ludzie zabierają im kolejne ścięte drzewa jesienią, dochodzi do tego, że bobry zamiast wyciąć czterech, pięciu drzew, wycinają ich czterdzieści albo i pięćdziesiąt. Bo właśnie tutaj to miało miejsce przez kilka zim kolejnych. I później narzeka się na to, że bobry powodują duże straty w drzewostanie, wycinają dużo drzew, a to prawdą nie jest. Bo gdyby bobry mogły, to ka- każda rodzina nawet nie wychodziłaby na lód zimą, ale zdarza się coraz częściej, że bobry wygryzają sobie przeręble i, i wychodzą na ten lód właśnie. I to są na przykład straty, straty, jeżeli chodzi o te. Doradzałbym za, za każdym razem, bo my oczywiście prowadzimy takie usługi doradcze w tym zakresie i wszelkie instytucje, urzędy, wszelkie spółdzielnie właścicieli zalewów i innych zbiorników wodnych, stawów zapraszam do współpracy. Zawsze możemy służyć odpowiednią poradą i instalacją zabezpieczeń przeciw bobrom, które w obliczu strat, jakie można, jakie następują, są dużo, dużo tańsze niż te właśnie, niż koszty tych strat, które ponosicie. I zapraszam do współpracy, bo jeżeli doradzi Wam specjalista, to zawsze możecie wprowadzić sobie oszczędności w swoim gospodarowaniu odnośnie bobrami. Odnośnie kontaktów z bobrami możecie sobie zaoszczędzić trochę funduszy i innych strat, które występują. Tylko że trzeba na tym przykładzie właśnie zimowych cięć bobrowych no można zaoszczędzić dużo, dużo pieniążków, tylko trzeba po prostu mieć odpowiednią wiedzę. I w przypadkach takich, kiedy właśnie bobry Podobno dokonują dużych strat w drzewostanie jesienią. My doradzamy, żeby nie zabierać im jesienią drewna, zostawić do wiosny, bo bobry praktycznie drewnem się nie żywią, tylko korą, no i tamtą warstwą yy, wierzchnią taką. Natomiast samo wnętrze drzewa, yy, pień i konary zostają nienaruszone i później wiosną można sobie to wyciągnąć. Oczywiście prawo zabrania niszczyć bobrom żerowiska i tak dalej, ale praktyka wiemy wszyscy jaka jest, żeby ludzie chętnie zabraliby wszystkie drzewa, jakie tylko bobry wycięły, bo szkoda jest ludziom materiału. Ale jeżeli już to robić, no to przynajmniej zostawcie im to na zimę, wtedy nie będziecie mieć takich strat w drzewostanie. A wiosną te drzewa wycięte, jeżeli nie są użyte do budowy zapór ani żeremi, to bobrom już są praktycznie niepotrzebne. Przydają się tylko kaczkom i czaplom, które sobie na nich siedzą blisko wody. Jeżeli słyszycie takie rzewne albo żałosne kumanie, to są właśnie kumaki nizinne. A jednorazowo chyba kiedyś tu stwierdziłem też kumaka górskiego. To jest taka, to, to coś żabowate, co skacze i ma jaskrawo żółte, pomarańczowe plamy na, na, na brzuchu. Trzeba by, trzeba by takiego płaza złapać, ale to jest kwestia wchodzenia do wody zbyt głębokiej jak na moje gumowce.
Na dzisiaj Wam dziękuję. Mam nadzieję, że nie przeszkadzało Wam te parę kropel rosy, które jest na obiektywie, jak teraz dopiero zauważyłem. Kupujcie moje książki, kupujcie moje fotografie przez w w w kropka armoryka kropka p l, przez w w w kropka przyrodnicze kropka p l, bo w tej chwili z tymi firmami prowadzę współpracę. Możecie zamawiać też bezpośrednio na maila, który się pojawia. I oczywiście wszelkie instytucje, które potrzebują usług i porad przyrodniczych, zarówno w zakresie bobrów i innych zwierząt, z którymi można mieć problemy, zwłaszcza w terenie zabudowanym, tak jak ptaki w budynkach albo gawrony w osiedlach, w miastach, czy, czy inne przypadki. Zawsze zapraszamy do współpracy. E, oczywiście to zawsze kosztuje, ale zawsze ta współpraca jest tańsza niż straty, które te zwierzęta wyrządzają. A można zrobić tak, żeby zarówno zwierzęta miały dom, jak i żeby ludzie mieli niezniszczone budynki i nie ponosili z tego tytułu strat. Są na to sposoby, do tego służy nasza wiedza, nasze doświadczenie i nasze dla Was usługi. Do zobaczenia.